Cześć, jestem w Audi Q siedem. Pokażę Wam, jak rozpoznać, jaki system nawigacji mamy. Będzie to poradnik dla wszystkich posiadaczy Audi z ostatnich dwudziestu lat, a no tutaj wprawdzie w Q siedem nie było aż tak dużego wyboru, ale na przykład jeżeli macie A cztery B osiem, no to tam było do wyboru bardzo dużo różnych dziwnych systemów, w zależności od rocznika i wersji wyposażenia. Praktycznie wszystkie systemy od Audi mogły występować w A cztery B osiem. W każdym razie są ludzie, którzy rozpoznają to w ten sposób, że patrzą na wyświetlacz, jaka jest jakość, jak wyglądają grafiki, jakie mamy opcje tutaj w napędach, czy można wsadzić kartę SIM, czy nie, jak wygląda konsola sterująca. Ale najpewniejszym sposobem, najłatwiejszym moim zdaniem jest sprawdzenie po prostu wersji oprogramowania, jaka jest w systemie. No tego się, tego się nie oszuka. Tutaj na przykład gdybyśmy się posiłkowali tym, jak wygląda ta konsola centralna, to ona wygląda na dość starą, mimo że mamy M M I trzy G plus, to mamy konsolę, która wygląda w ten sposób, nie mamy gładzika żadnego i tak dalej, więc to mogłoby być troszkę mylące. Więc co musimy zrobić? Musimy wejść do ustawień M M I. W tym przypadku naciskamy MENU. Prawym górnym przyciskiem musimy wejść do SETUP, czyli prawy górny. I jesteśmy na tym ekranie, gdzie wybiera się język. Tutaj ostatnią pozycją powinno być informacja na temat wersji. Wchodzimy i interesuje nas ten wiersz tutaj. Ten wiersz oznacza, że to jest M M I trzy G plus w wersji High na Europę, do Audi i tutaj mamy wersję oprogramowania, jaka jest konkretnie wgrana, czyli tutaj są te numerki z aktualizacjami. No to teraz kwestia tego w innych samochodach. Może wyglądać ta konsola troszkę inaczej. Tak jak wspomniałem, tu możecie mieć SETUP, a tu CAR, więc wtedy wchodzimy w CAR, SETUP, um, chyba w prawym górnym będzie SETTINGS i tam na samym dole zjedziecie na te informacje o wersji. Generalnie e, musicie sobie poszukać e, tych informacji o wersji w swoim samochodzie, w swoim systemie. Jak już mówiłem, są, mogą być pewne różnice co do tego, gdzie to znaleźć, ale zawsze, zawsze się to da znaleźć. Jest to za dwa albo trzy kliknięcia od ekranu głównego. A teraz Wam pokażę, jak wyglądają, jak wyglądają te nazwy wersji w konkretnych systemach. Więc tutaj mamy M M I dwa G Basic. Łatwo to rozpoznać, bo tutaj mamy ekran monochromatyczny, czyli on jest taki bordowy. Są ciemniejsze, jaśniejsze miejsca. On nie jest czarno-biały, tylko jest taki, <clears throat> przepraszam, nie jest czarno-biały, tylko jest taki czerwono, czerwono-czerwony tak naprawdę. Tutaj mamy M M I dwa G High. Tutaj numer wersji jest określony takim ciągiem znaków. W tym miejscu możecie zauważyć konkretnie numer danego oprogramowania, czyli jak będziecie aktualizować, to właśnie ta część się zmienia. Tak wygląda M M I trzy G Basic.
A tak wygląda M M I trzy G High. Można mieć również Basica bez nawigacji i chyba to było w samochodach, które chciały mieć Bluetooth, z tego co kojarzę. No nie wiem, była taka konfiguracja i wtedy ten, ten ciąg znaków odpowiedzialnych za numer wersji wygląda w ten sposób. M M I trzy G plus widzimy tu, w tym samochodzie. Mamy też R M C, występowało na przykład w A sześć C siedem. No a później w nowszych autach mamy M I B-y. M I B-ów jest dość troszkę, szczerze mówiąc. Jest M I B jeden, M I B dwa. M I B jeden występuje w trzech standardach. Jest Entry, Standard oraz High. M I B dwa na pewno jest w standardzie i w High. Nie wiem, czy miała wersję Entry, szczerze mówiąc. To są dość młode systemy i na razie nie umiałem znaleźć więcej informacji na ich temat, ale jeżeli ktoś jest tutaj mądrzejszy ode mnie, to fajnie jakby w komentarzu zostawił na ten temat informację. Ten komentarz na pewno przypnę, jeżeli tam będzie coś ciekawego, co by nam pomogło, albo nawet przepiszę, co w nim najistotniejsze do opisu pod filmem. No i są jednostki oznaczone też innymi, innymi znakami. Jest tam M H S dwa, M I B H S, M H dwa P. Jest tego trochę, tak jak mówię, są to dość świeże systemy i one występują nie tylko w Audi już teraz, bo przypuszczalnie, przypuszczalnie w Porschu jest to samo, możliwe, że już w Bentleyu, no na Bentleya jeszcze nie trafiłem tak naprawdę, więc nie jestem w stanie sprawdzić tego, co tam konkretnie siedzi. No ale jest tego nazewnictwa trochę. Tak jak wspomniałem w opisie pod filmem, będziecie mieć, będziecie mieć krótką rozpiskę tego, co tam możecie znaleźć jako wersję swojego oprogramowania, do czego to, do czego to przypasować. Będzie Wam to na pewno potrzebne, jeżeli szukacie map do swojego samochodu, albo jeżeli chcecie wiedzieć, jakie funkcje ma dane auto, albo co da się w nim jeszcze odblokować. Na pewno Wam ta wiedza się przyda, jeżeli lubicie, lubicie sobie troszeczkę pogrzebać w samochodzie. Dobra, to tyle na dzisiaj w tym krótkim filmie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Zobaczcie moje poprzednie filmy, bo jest tam troszkę ciekawostek i subskrybujcie kolejne. Postaram się, żebyście się nie nudzili. Dzięki, na razie.